Elo, elo, z tej strony Burgunt po w chuj długiej przerwie i przerwie od nagrywania filmików na YouTube'a. Bo na co innego, nie? No. Wytłumaczenie mam takie, że jestem leniwą dupą i mi się nie chciało. I też przepraszam na mikrofon, bo nie chciałem się wymieniać, ale za to zaczynamy nową kontynuację, jak to genialnej gry, jakim jest MTA. I tak, trochę się tutaj pozmieniało, bo są dwa rodzaje skrzynek. Skórki do postaci i do broni. Nic się nie zmieniło, killów, nie. Winów jeden, killów tyle, playów tyle. Tak. Tu się coś zmieniło. Tak, dostałem short. A właśnie, miałem sprzedać short. O, i teraz mamy pieniądze na otwarcie skrzynki. Dostałem sukienkę. Na sukienkę? Czemu nie? O ty, kurwa. Znaczy, chłop, no. Tak, bo bym chyba musiał zmienić płeć, żeby to nosić. A ile kosztuje? 3000, żeby płeć zmienić? Nie, ja podziękuję, dobra. To sobie zaczniemy. Mało osób jest. Lagi mam. Jak zwykle, pewnie coś w ustawieniach. Gameplay nie. Graphics nie, mam wszystko na low albo very low. A, bo mam render distance duży. O, może tak do połowy. A może być, dobra. Lecimy sobie tutaj. Tak. Ile mam osób? 83 czy 86 czy 30? 80, dobra. Gdzie to lecimy? Tam lecimy. No, nie pamiętam, jak ta miejscowa się nazywała. Nazwijmy to Domki dla biedaków. O, dobre. Tam coś żółtego jest. Myślę, czy ktoś ze mną leci? Nie wydaje mi się. A jednak wydaje mi się. I koleś lądował tam. O kurwa mać, ja pierdolę. O kurwa. O chuj, jestem w dupie, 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 jestem w dupie. Kurde. Kucnij.
Uj, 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 uj. Nie, nie zabijajcie mnie. Nie, nie masz jaj. O dupa, jeszcze od przodu. No i dupson. Dobra, jeszcze raz. Nie ma takiego bicia. Nie ma takiego bicia Burgunta. Jakieś dziwne, czarne prostokąty pojawiły mi się na czym? Na ekranie, no. Trochę próbuję, teraz taka informacja, próbuję zmienić jakby to powiedzieć, zmienić jestem bardziej otwarty, o tak to na no po prostu, bo wcześniej na nagrywaniu byłem taki cicha myszka, teraz spróbuję się trochę rozgadać, żeby nie było tak nudno, bo ostatnio sobie właśnie patrzyłem na moje stare filmiki i właśnie mogliście zauważyć, że niektóre pousuwałem, gdyż ależ ponieważ właśnie z tego powodu, że co? Że chujowe były. Tu mam młot. Znaczy młot łom. Nie widzę nikogo. Ale że nie, ja nie widzę nikogo, to nie znaczy, że ludzie nie widzą mnie. Weź to, pal gumę. To jest bezpiecznie. Pieprzaj, dobra. O. Jakieś ściny mam, ale wieje. Dobra, mam tam jeden, mam. Co ja mam? Czemu mi tak ścina? Mam. No, jak to się zwało? Kevlar. Ja mam motor. Czerwony, czyli szybszy. Ej, no. Ale fajne, nie było chyba takiego wcześniej. Albo ja nie pamiętam.
Mi się podoba. Burgunt lubi takie rzeczy. No załóż się. No. To jest to samo. Pewno tylko amunicja. Okay. Dobra. O. Nie, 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 tam. Dobra. Wyjebane. Emeczka, jak dobrze. O, jeszcze to. Wolę snajpę. I co jest? To coś mi się to nie podoba. Dobra, jestem gotowy na rozpiździec. Kurde, pojawiło mi się coś na ekranie. Tego nie widzieliście. Dobra. O kurde. I taki był plan. Dobra. Podjadę pod tą górę. No i Dobson. No i Dobson, no i Dobson, no i Dobson. Przeżyłem. Nice. Dobra, energy drink. O, patrzcie, nowa animacja jest. Picia sobie. Wody. O, widzieliście to? Tak tylko potrafi prawilny gracz MTA PUBG. No. O kurde, nie w wodę, nie w wodę, nie w wodę. Bobis. No. Tam widziałem jakiś, że ktoś zdechł. Więc my se tutaj przykampimy, tutaj u góry. Albo tutaj. Okej. To się kładło? Nie. To się kładło. Nie, bo tu jestem widoczny. Jak się OZ.
Obserwujemy teraz, czy nikogo nie ma tutaj. Na razie jest cicho. Ale ludzie, którzy uciekają do strefy, muszą jechać tędy, jeśli chodzi o... Nie muszą, ale w sumie mogą. Więc no. Jak strefa w ogóle? Strefa trochę jest niby. Daleko ode mnie. To 25 osób. Czego 24 do zabicia. Nie będzie. Nie będę kutasił. Bierzemy moją czerwoną motorynkę. I spadamy stąd. To coś. Lepszy hełm by mi się przydał. Ale to jest wszystko już. Dobra. To znaczy to jest wszystko tam już znajdywane. Kogo nie ma. Zobaczmy, jak strefa będzie. A wtedy wyruszymy na łowy. Na igrzyska głodu, jak to często słyszałem.
No. Tak będzie chyba lepiej mi. Strefa gdzie jest? Na mnie, to dobrze. Myślałem, że to jest ty po drugiej stronie tej górki. Ale nie. Dobra. Komper, komper. 19 osób. 18 do zabicia. Interesujące, gdzie oni są. Mogą być wszędzie w sumie. Nawet tutaj. Jakbym kogoś słyszał. Zły pomysł. Topię się w drzewo. Zauważa mnie to. Nie ma szans. Trochę nudno. Nudno. Czasami tak musi być. Pójdę sobie tam w krzaki. Bo tu. Ciekawe. Ale miał kolegę. A myślałem, że to ten. Kolega jego. W ogóle strasznie mi się serce zaczęło bić. Ja nienawidzę takich akcji. A co dopiero jak ja bym w horrory grał. Ja chyba bym zdechł. Nie chronił pleców. To był jego błąd. Nie, jestem w strefie, tak, tak.
Widzę auto, ale typków nie widzę. Trochę już prawa mi się podnosi. Tak to ujmę. Dlatego staram się być cicho. Nie wiem, czemu mi wyskakuje cały czas, no nie wiem, jakiś napis. Bo strefa była na mnie. Kurde. Uff, nienawidzę. Nienawidzę takich akcji, ale dobra. To było na tyle w tym odcinku. Dla mnie był emocjonujący bardzo. To krótki, bo po długiej przerwie, ale nagram sobie na zapas. No. No to siemanko.